W zadaniu 11 mamy podać równanie dowolnej prostej, która wraz z równaniem prostej L3 tworzy układ sprzeczny. Czyli przede wszystkim musimy znać równanie prostej L3. No skoro to będzie prosta, to skorzystamy ze wzoru na funkcję liniową. To jest wzór na funkcję liniową w postaci kierunkowej. No i musimy wybrać sobie dwa punkty, które należą do prostej L3. Możecie wybrać dowolne punkty. Ja wybiorę sobie raz, dwa, trzy. Jeszcze poczekajcie, spojrzę. Raz, dwa, tak. Pierwszy punkt ma współrzędne 3, 0, a drugi punkt będzie miał współrzędne 0, minus 3. No i teraz podstawię najpierw współrzędne tego punktu do wzoru naszej funkcji, czyli mamy y równa się a razy 3, czyli 3a plus b. Natomiast tutaj podstawimy pod x 0, pod y minus 3, czyli minus 3 to będzie a razy 0, czyli 0, 0 plus b to będzie b. A więc wiemy, że b jest równe minus 3, czyli tą minus trójkę podstawimy tutaj. Zatem 0 równa się 3a odjąć 3. Wyznaczymy a, może tu już zapiszmy, że b jest równe minus 3, bo 3a przeniesiemy na stronę lewą i obie strony podzielimy przez minus 3. B oczywiście jest równe nadal minus 3, czyli a jest równe 1. No to gdy a jest równe 1, b jest równe minus 3, możemy podać wzór prostej L3, ponieważ mamy y równa się 1x, czyli po prostu x, dodać minus 3, czyli odjąć 3. No i teraz musimy się zastanowić, jakie warunki muszą być spełnione, żeby otrzymać tutaj układ sprzeczny. O tym mówiliśmy kilka zadań temu. Otóż warunki muszą być następujące. Musimy mieć takie same współczynniki kierunkowe, czyli jeżeli tutaj a było równe 1, to znaczy, że w tej drugiej prostej też musimy mieć jedynkę, natomiast b1 nie może być równe b2. Czyli jeżeli tutaj b było równe minus 3, to w tej drugiej prostej minus 3, tak? Możemy mieć na przykład minus 5. Zatem wzór drugiej prostej to będzie x odjąć 5. Moglibyśmy na przykład zapisać x plus 4, x odjąć 100, x minus 15. Ważne tylko, żeby pamiętać, że to są warunki, które muszą być spełnione, żeby układ równań był sprzeczny.